Szanowni Państwo, na budynku, w którym znajduje się główna siedziba Narodowego Banku Polskiego, wywieszono ogromny billboard, na którym jest napis, że inflację powoduje głównie pandemia oraz wojna na Ukrainie. I co najlepsze, na tym banerze także zamieszczono napis, że krytykowanie jak w jakikolwiek sposób rządu i Narodowego Banku Polskiego, że nie odpowiadają za tą inflację, wpisuje się w narrację Kremla. No, jest to po prostu absurd. Jak wiemy, zarówno rząd, jak i władze Narodowego Banku Polskiego głównie odpowiadają za panującą inflację. Z czego ta inflacja u nas w Polsce się wzięła? Jako ciekawostkę warto tutaj dodać, że inflacja zaczęła już dramatycznie rosnąć jeszcze przed wybuchem wojny na Ukrainie. I ta inflacja wzięła się z tego, że podczas tak zwanej pandemii została zamknięta gospodarka, zostało pozamykane wiele firm, wpuszczono w rynek bardzo dużą ilość sztucznego pieniądza. I między innymi ta inflacja także wzięła się z rozdawnictwa PiSu, z podwyższania podatków, jak i wcześniej wspomniałem, yy, wprowadzenia do obiegu sztucznego pieniądza. I tak naprawdę to rząd, a następnie Narodowy Bank Polski, który spóźnił się tak naprawdę z reakcją, są odpowiedzialni w głównej mierze za tą panującą inflację. I z racji tego, że teraz politycy, czy to rządu, czy totalnej opozycji, yy, ścigają się na to, kto da więcej, kto da więcej socjalu, kto rozda więcej pieniędzy, to te pomysły tak naprawdę pogłębią tylko panującą inflację. Jak wiemy, rząd PiSu jest, to, jest rządem propodatkowym i przez te osiem lat rządów wprowadził między innymi takie podatki jak, oczywiście je przeczytam, bo nie sposób tak naprawdę zapamiętać, ile ten rząd wprowadził podatków, danin i różnych opłat. Podatek cukrowy, opłata od odnawialnych źródeł energii, podatek handlowy, podatek deszczowy, opłata C I T dla spółek jawnych i komandytowych, podatek olejowy, likwidacja ulgi abolicyjnej, podwyżka akcyzy, opłata mocowa, abonament na T V PiS, opłata kogeneracyjna, opłata paliwowa, opłata przejściowa, opłata recyklingowa, opłata denna od przystani oraz wiele innych podatków. I uwaga, dwudziestego czwartego maja wszedł nowy podatek, tak zwany podatek od plastiku. Zakłada on, że zakłada on zakaz wprowadzenia do obiegu y, plastikowych opakowań, między innymi patyczków higienicznych, sztućców, talerzy, słomek czy styropianowych pojemników na żywność. I nowe regulacje, które wprowadza ten podatek, będą kosztować polskich producentów około miliarda złotych. Koszty oczywiście kto poniesie, poniosą konsumenci, którzy będą płacili do złotówki za każde opakowanie.
Wprowadzenie tej implementacji yy, głosowali między innymi posłowie PiSu, Suwerennej Polski, Lewicy czy różni liderzy P S L u. Jak w sprawie podnoszenia podatków przeciw była tylko i wyłącznie Konfederacja. Ale jako Konfederacja nie jesteśmy przeciwko ochronie środowiska, tylko jesteśmy za tym, aby było to robione w bardziej racjonalny sposób. No niestety PiS, jak i Unia Europejska w, w obrazie tak jakby środowiska, yy, dzięki temu obrazowi podnoszą kolejne podatki czy wprowadzają inne regulacje. Jeżeli chodzi o ochronę środowiska, trzeba to robić w bardzo racjonalny sposób. No niestety, czy stety, Kaczyński, Morawiecki, Ziobro czy Kosiniak-Kamysz stanęli w jednym szeregu z, ekoterroryst-, z ekoterrorystami pokroju Sylwii Spurek. I tak naprawdę tylko Konfederacja konsekwentnie broni interesów ekonomicznych obywateli polskich. Nie możemy pozwalać sobie na tak absurdalne i irracjonalne pomysły, które po prostu wnoszą więcej szkód niż pożytku.